Witam po raz drugi, po raz drugi akurat w tym chlewiku, i, czyli o maluchu, opowieści o maluchu, o Fiat sto dwadzieścia sześć P. Ale zanim zacznę o tym Fiacie mówić, to yy, odpowiem na pytanie jednego z oglądających, który pyta, no, dlaczego mam dwa kanały. No bo właśnie przy okazji zapraszam na drugi kanał, yy, Enduro Kosianka. Tu jest Starocie P R L, tamten jest Enduro Kosianka. Enduro Kosianka kanał był pierwszy i założył i prowadzi go mój syn, ale syn mieszka w Warszawie, więc rzadko przy tego przyjeżdża. Jak przyjedzie, to coś tam nagramy i wstawi raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc coś tam wstawi. Tamten kanał jest taki, że tak powiem, bardziej profesjonalny, bo syn potrafi montować filmy. Ja na początku wrzucałem to tak na żywca, teraz już się trochę nauczyłem, przynajmniej nauczyłem się wycinać i, i sklejać i, i dokładać zdjęcia. Ale no i teraz, ponieważ jestem na emeryturze, mam dużo czasu, więc staram się coś tam nagrywać tak dla, dla wypełnienia czasu, a jednocześnie, żeby wygadać się, bo lubię gadać, jak zauważyliście. Więc tak, dzisiaj dalszy ciąg o maluchu. O maluchu dużo można opowiadać, bo dużo osób jeździło maluchem, ja dużo maluchów też jeździłem, dużo rozbierałem prowadząc szrot. No i trochę, trochę już opowiadałem, ale o maluchu to można mówić i mówić, bo to jest taki, <laughs> że tak powiem, tak popularny temat. O i tutaj widzę worek spryskiwacza w maluchu, ale to już od Eleganta, worek spryskiwacza z tym, z silniczkiem, pompką i y, natomiast w starszych maluchach, o pokażę tutaj, w starszych maluchach były worki bez pompki, worek bez pompki, tak od malucha, stary typ, czy nawet jeszcze i F L miały, yy, no nie, nie pamiętam, pierwsze F L chyba miały jeszcze też, a może już miały elektryczny, nie będę tutaj się wypowiadał, ale wydaje mi się, że, że elektryczny. Natomiast stary typ był taki worek miał, a pompka, spryskiwanie szyb to polegało na przyciskaniu takiego gumowego cycka na, na kokpicie, wiesz, który powodował, że tak powiem, sprężenie powietrza i wypchnięcie tego płynu na wycieraczki. O, tak, przy okazji historii opowiem, teraz się wydawałoby, że tam nie było żadnej techniki w maluchu, ale kiedyś mój wujek taki kupił nowego malucha, prowadził go z Białegostoku, wycieraczki mu się włączyły i nie potrafił wyłączyć tej, tych wycieraczek. Jechał z Białegostoku, chociaż nie padało, na wycieraczkach i wiesz, i tak pluł na szybę albo polewał wodą. To taka <laughs> akcent humorystyczny. No teraz, no co tu jeszcze opowiedzieć?
Lusterko jest, to akurat lusterko jest uniwersalne. W maluchu lusterko było tylko z lewej strony. Jeżeli ktoś chciał, yy, zamontował hak z tyłu, to wtedy musiał zamontować prawe lusterko. To już było obowiązkowo, musiał je dokupić. Jeżeli nie kupił oryginalnego, to były tak zwane lusterka uniwersalne. Do każdego samochodu pasowały, coś takiego. Uniwersalne, mało tego, można je było tu odkręcić i przełożyć na drugą stronę, czyli było i na prawą stronę, i na lewą. Lusterko, no, nasze, nasi rzemieślnicy zaczęli takie dorabiać, ponieważ był na to duży popyt. Lampy, tu mam tylne lampy tylko zwykłe, ale były jeszcze takie fajne lampy z biegiem, z tego, ze światłem cofania. Było, niewiele ich było, ale było ze światłem chlapacze. Gumowe osłony, co ciekawsze, kiedyś jazda bez chlapacza groziła mandatem. <clears throat> Z tyłu musiał mieć każdy samochód chlapacz. <clears throat> A często to się zdarzało, zwłaszcza, że się gdzieś urwało, zwłaszcza w Żuku. Jeździłem wiele lat Żukiem, to gdzieś tam przy cofaniu na, na bardzo złej drodze, gdzieś na polu w bruzdach urwał się chlapacz, więc trzeba było dorabiać, przykręcać, bo inaczej był mandat, jak się nie miało chlapacza. Później już było w tych w elegantach były plastikowe, takie plastikowe, małe, tylko takie osłonki. I już chyba, nie wiem, czy teraz jest obowiązek, obowiązek, teraz się, w każdym razie policja już się do tego nie czepia teraz. Były też, o, teraz opowiem jeszcze, patrzę, jest sprzęgło. Sprzęgło, to powiem taki niuans ze sprzęgła. W starszych typach malucha sprzęgła, sprzęgło były bez tych sprężynek w środku, tarcza hamulcowa bez sprężynek w środku, nawet okładziny nie miały, nie miały rowków i to jakoś to działało, prawdę mówiąc. Docisk był taki sam, tylko właśnie a propos docisków, to później jak miałem szrot, to dopiero wtedy się dowiedziałem, jak kupowali u mnie, kiedyś wszystko używane się, no, znaczy dużo rzeczy używanych się zakładało i kiedyś jak był szrot, to się dowiedziałem, że docisk sprzęgła Fiat sto dwadzieścia sześć P i Cinquecento siedemset miał wizualnie taki sam docisk, ale trzeba było bardzo uważać, żeby nie założyć od Cinquecento do Malucha i na odwrót, bo on miał w odwrotną stronę tutaj te sprężynki założone, czyli, czyli silnik kręcił się w inną stronę i dlatego, yy, bo tu siedział z przodu, tu siedział z tyłu, dlatego docisk od Malucha do Cinquecento pasował, ale nie można go było zakładać. W Cinquecento były już tarcze hamulcowe, później tak, Pierwsze tarcze hamulcowe były takie, dosłownie gładki, jakiś tam, gładka okładzina i wszystko. Później były już z rowkami takimi, że tak powiem, chłodzącymi czy od, odprowadzającymi opiłki. O, i znaczy tu było, to drugi, drugi typ. Natomiast trzeci to już ze sprężynkami, to w Cinquecento już takie były. To już powiedziałbym, na tamte warunki to powiedziałbym prawie jak dwumasa, bo już miała tą amortyzację drgań skrętnych, sprężynki. No w każdym razie dociski, a właśnie wspomnę, że jak rozbierałem kiedyś maluchy, dociski się sprzedawały jeszcze, ale większość docisków tutaj miało wyrobienie od łożyska oporowego. I każdy jak kupował, patrzył, a jak tutaj wyrobione, to już niestety na złom tylko. Na złom. Co jeszcze? Wahacza tylnego nie mam. Tylne się bardzo sprzedają. Mam przedni wahacz od malucha. Amortyzator. To jest amortyzator akurat tylny. Różnił się tylny od, od przedniego tym, że tylny miał tutaj dziesiątkę śrubę, a przedni ósemkę cięższą. Amortyzatory to był chodliwy temat. Korki, korki wlewu paliwa. To tak, oryginalny korek był taki z kluczykiem do malucha. Natomiast można było dokupić, bo korki się zawsze często, no, zawsze się gubiło. W tej chwili też się gubi gdzieś tam na stacji paliw, więc oryginalne trudno było dostać, więc też podobnie jak lusterka, nasi rzemieślnicy zaczęli dorabiać takie korki. Takie korki nie miał, ten był na kluczyk, ten nie miał kluczyka, ale działał tak jak na kluczyk, bo po zakręceniu i po zamknięciu drzwi to wchodziło pod drzwi. I dopóki nie otworzy się drzwi w maluchu, to się nie odkręci paliwa, bo ta, ta listewka bloku, blokuje ten plastyk poprzeczny. Więc taki zamknięcie paliwa na bez kluczyka, ale tak jakby, jakby było z kluczykiem, czyli no mamy takich więcej takich korków. Tych zwykłych mam dużo, tylko że są bez kluczyków niestety. O, jak już te pokrywa zaworów silnika, jak już pokrywa się mam w ręku, to opowiem, że bardzo często w maluchach się zdarzało, że ciekło spod pokrywy zaworów albo spod tej śrubki. Więc trzeba było odwrócić odwrotnie, poklepać te otwory, żeby się wygięły, bo przy dokręcaniu śrubki pokrywa się wginała i przy tych śrubkach ciekło. Trzeba było odwrotną stroną poklepać i założyć. I naj-, kiedyś w ogóle nie było części, wszystko się kombinowało, więc najprostszy sposób to było ze starej uszczelki pod misę olejową Obcinało się mały kawałeczek, który miał akurat taki otwór, jak tutaj, i z, z, z używanej uszczelki pod misę olejową robiło się uszczelki na, yy, pod yy, nakrętki trzymające yy, tą przykrywę zaworów, pokrywę zaworów. O, mam tu jeszcze nową sprężynkę siedzenia od, od tego, od, od foteli. No, te sprężyny w fotelach często pękały niestety. Fotele też się łamały i były, wiesz, były oryginalne fotele takie, takie nieskładane, były, były już rozkładane fotele później w F L-ach, a w elegantach też były takie kubełkowe, to w ogóle jest, było, była nowość. E, można było też mm, oddać stary fotel, to była taka, taka mm, gruba akcja, popularne były na giełdach samochodowych fotele pilotki tak zwane. Oddawało się stary fotel i można było dopłacić i wziąć już przerobiony na taki, taki wysoki, razem z zagłówkiem od razu, znaczy taki zespolonym, i, i one wyglądały, wyglądały fajnie, ale były bardzo niewygodne i nie dało się w maluchu, nie dało się, do, jak jeszcze jak prawego lusterka nie ma, więc trzeba się do tyłu oglądać. A weź się obejrzyj, jak ten fotel jest taki wysoki pod sam dach, trzyma cię tu na boki, trudno było się obejrzeć. Więc to nie było, nie było chodliwe i nie było popularne. A o tym chłodzeniu, o tych wiatrakach opowiadałem wczoraj, przedwczoraj. To jeszcze dzisiaj wspomnę, bo to też się sprzedawało, ale jak kupowali ten wiatrak, bo kupowali z dwóch powodów. Przede wszystkim dlatego, że tu były, piastka wypadła, tu otwór nie okrągły, tylko z dwóch stron jest okrągły, a z dwóch, z dwóch stron płaski. Więc jeżeli wyrobiła, wyrobił się ten otwór, no to trzeba było wymienić taki wiatrak, ale jeszcze częściej dlatego trzeba było wymienić, że on brzęczał. Brzęczał, bo on nie był spawany, nie był y, zgrzewany, tylko był taki, o tu może widać, poprzecznie jak gdyby nitowany albo zaklepany tylko. I jak kupował ktoś, kto naprawdę się znał i kupował taki wiatrak, to musiał postukać tym gdzieś o jakiś metal, czy o kamień, czy on nie brzęczy. Jeżeli brzęczał, to znaczy, że, że jest niedobry, że będzie w samochodzie też będzie brzęczał. Te turbiny się dobrze sprzedawały w tamtych czasach, jak najbardziej. O, w bagażniku, no też nie mam, już w F L-ach, w bagażniku był otwór którym wlatywało powietrze, można było otworzyć tu klapki do, w lecie do wnętrza samochodu. Oczywiście, a to, tak się nazywa, to się nazywa, powiedziałbym żartobliwie, a to jest filtr kabinowy. <laughs> To jest filtr kabinowy, czyli do kabiny już, rozumiesz, jakiś duży wróbel nie wleci tutaj, bo kratka jest za mała. Ale w to samo miejsce już w elegantach zakładali dmuchawę, elektryczną dmuchawę, która wprawdzie nie pomagała w ogrzewaniu, ale pomagała w chłodzeniu tego y, kierowcy. Czyli wiesz, taki był nadmuch powietrza. Nadmuch powietrza. O, i tu jeszcze mam tarczę kotwiczną już. Wiesz, tarcza kotwiczna z te, z, wiesz, F L i Elegant miał już takie y, felgi normalne, cztery razy dziewięćdziesiąt osiem. Zaraz pokażę taką. Natomiast y, w starszych typach, w latach siedemdziesiątych były tak zwane cytrynki, albo nazywali buksiaki, gdzie rozstaw śrub był o wiele szerszy taki. To jest tarcza kotwiczna od, już od F L-a czy od Eleganta. Zrobię zdjęcie tej felgi nowego typu i starego typu i wstawię w film, bo mam, tylko nie chcę już z kamerą iść. Następny temat tutaj o zawieszenie silnika. Zawieszenie silnika to było przymocowane przy silniku. Do tego szła sprężyna i taki duży układ, wiesz, o tak to było w ten sposób. Taki y, dużo, duży układ gumek. Gumki, podkładki, było tego dużo i śruba, która przykręcała to od góry. I były sprężyny trzypiórowe i pięciopiórowe. Yy, zwojowe. Trzy zwojowe i pięciozwojowe. O. Teraz sprężyn mam trochę dużo tutaj. O, pedał gazu od malucha. Pedał gazu od malucha też powszechna wada i ten jest zapieczony oczywiście. W tym miejscu, o, bardzo ciężko się obraca. W tym miejscu wezmę drugi. To powszechna wada była, nie wiem dlaczego, że te pedały ciężko chodziły w maluchach. I ten ciężko chodzi. Mam jeszcze jeden, nie. Tylko dwa, ale oba są, oba są lekko zapieczone. O, to się przykręcało do podłogi. Do podłogi, tak, tak, przypuśćmy, i o, dodając tutaj prawo no, gazu, w tym plastiku obracała się ośka i tu jest zapieczone. Nie wiem dlaczego, to jest powszechna wada. A, muszę powiedzieć, to, tu szła linka gazu, ale powiem o lince hamulca w starszym typie. Hamulec, nie wiem co mówię, hamulec. Mm, rozrusznik był na linkę. Rozrusznik był na linkę. Rozrusznik i ssanie był na linkę. Pomiędzy siedzeniami były dwie dźwignie. Zaraz może je znajdę.
No niestety w tej chwili nie widzę tych dźwigni. Dwie, dwie dźwignie, które jedna to była ssanie, a druga rozrusznik. Na linkę rozrusznik, linka włączająca rozrusznik. Rozrusznik był, yy, mówię, przyciskany linką. Ta linka się często urywała. Przypuśćmy, jak rozrusznik nie działał, a kierowca, czy, że tak powiem, czy kierowczyni ciągnęła za, dlaczego nie działa? Ciągnęła mocniej wtedy. No i linka się urywała, więc taką powszechną e, praktyką było wożenie w maluchu kołka, taki jakaś połówka sztachety, czy kołek drewniany. Moja y, Marysia to bardzo pamięta właśnie, że jeździła z, tą koło, z tym kołkiem jeszcze w latach, na początku lat dziewięćdziesiątych i wystarczyło otworzyć tylną klapę, pop, trafić w, ten, w tą dźwigienkę włącznika, rozrusznika, popchnąć, no i uruchomiony. Więc teraz kobietom to się wydaje, że tak powiem, nie do pomyślenia, że kobieta odpalała kijem malucha. Mało, że odpalała kijem malucha, to moja Marysia potrafiła w dziesięć minut zmienić koło. Dojeżdżała do Siemiatycz i przypuśćmy, i nie spóźniła się do pracy. Złapała gumę, w dziesięć minut zna-, zmieniła koło, w deszcz w dodatku, w kiepską pogodę i nie spóźniła się do pracy. Także nie, teraz to co ty? Telefon i dzwoniłaby po serwis, po pomoc drogową, jak nie po męża, to po pomoc drogową, żeby koło zmienić. A wtedy telefonów nie było. Zmieniła koło i pojechała dalej. Nie było żadnych problemów. O, tak wyglądają te laski popychaczy. To to jest rurka olejowa. A tu jest taki pręt, który napędzał pompkę paliwową. Pompek paliwowych mam dużo. Pompek paliwowych mam dużo i taki pręt napędzał, popychał tutaj, napędzał pompkę paliwową. Pompka paliwowa w tamtych czasach, Maluch, duży Fiat, stary typ Poloneza, Łada, praktycznie wszystkie pasowały. Różniły się grubością tego y, wężyka. W maluchu był cieńszy, w, w tym był grubszy. Natomiast i Łada miała dodatkowo jeszcze dźwignię ręczną z boku, tu, którą można było pompować paliwo, jak długo samochód stał, podpompować paliwo, które ściekło. Natomiast już Polonez nowszego typu, czy Fiat na Polonezie, miał tutaj jeszcze dodatkowy przewód powrotny. To była pompka z, z powrotem tak zwanym, czyli tego, co zawór iglicowy nie puści, to wpadało z powrotem do, do pompki.
No pompki, o tym jeszcze opowiem. Tak, takie aluminiowe podstawki. Takie aluminiowe podstawki, dwie takie podstawki szły w maluchu pod belka przednia. Karoseria była blaszana z cienkiej blachy, natomiast na środku, w tym miejscu, gdzie się wahacze przykręca i resor, to już była taka grubsza, solidniejsza blacha, tam wystawały te śruby cztery, gdzie zakładało się takie aluminiowe podstawki i dopiero do tego przykręcało się resor przedni. Na jednym resorze to wszystko chodziło. No i był problem tym, że te y, aluminiowe to tak albo pękały, albo po prostu zaśniedziały mocno. No i był wielki problem ze zdjęciem. To trzeba było czasami kruszyć aż, bo na tych tu śruba, przypuśćmy tam ósemka i czy dziesiątka nawet, była tak y, przeważnie zespawana, ze, ze, zaśniedziała, z tego złączała się z tym aluminium, że to się nie dało zdjąć. Przy rozbieranych samochodach często chciałem to zdjąć, no bo to się sprzedawało dobrze, jakoś nie było za bardzo w sprzedaży, no ale rzadko się udawało w całości to zdjąć. No natomiast resor, był jeden resor przedni, no i mm, do, często dobrze się sprzedawał, bo często peka, niektóre pióra peka, pękały w tym resorze. Niektórzy sobie dokładali pióro. Ja nawet jak jeździłem maluchem, to też dołożyłem sobie pióro, ale że tak powiem, źle to wspominam, bo jak dołożyłem pióro, to mi się zaczął bardzo źle prowadzić maluch. Po prostu trzeba by było ustawić zbieżność i kąty, bo co ty, latał po drodze, jak, że tak powiem, jak, jak nie wiem co. O, kostka stacyjki też często się psuła. Kostka stacyjki, bo tak, albo się tu umywała na śrubkach, albo te, te takie dzyndzelki się wycierały. To jest kostka akurat starego typu, od stacyjki bez e, rozrusznika, z, roz, z rozrusznikiem na linkę, bo te z rozrusznikiem już z kluczyka palone miały tutaj jeden przewód więcej, były na cztery, były też i na pięć nawet, na, w dużych Fiatach były na pięć. Nie wiem piąty do czego szedł. O, wspominałem trochę o zapłonach, to tutaj niewiele mam co pokazać, ale przynajmniej opowiem, że tak jak mówiłem, stary typ miał, stary typ miał y, normalny aparat zapłonowy, przewody, trzy przewo-, kopułkę, trzy przewody, natomiast y, F L już nie miał kopułki, tylko z cewki prosto szło, y, aparat rozdzielał niskie napięcie, a z cewki prąd szedł y, dwoma przewodami na dwie świece jednocześnie. Natomiast w Elegancie no też była cewka dwubiegunowa, ale nie było w ogóle aparatu zapłonowego. Z aparatu zapłonowego już był zapłon elektroniczny, czyli był moduł. Moduł połączony był z tym czujnikiem. Na kółku pasowym był taki ząb, taka wystająca, e, wystająca taka ramka, no i tu był czujnik i on się kręcił i dawał impuls i wtedy moduł wysyłał do cewki niskie napięcie, cewka dawała duże, więc to było tak, że tak powiem, może mniej awaryjne, chociaż moduły się sprzedawało całkiem dobrze. Były trzy kolory, nie wiem od czego to zależy, trzy kolory modułów był. Siwy, czarny i niebieski. A, ale one jednak się psuły. Jednak się psuły i, i nie wiem, nie wiem dlaczego, ale, ale to się sprzedawało. O, jeszcze powiem trochę o kradzieżach w tamtym czasie, że kradli w tamtych czasach, kradli koła, koła, opony, było bardzo rzecz droga i deficytowa, więc można było sobie dokupić specjalne śruby, po jednej śrubie do każdego koła, śruby z kluczykiem, z zabezpieczeniem. Do tego był specjalny klucz, specjalny klucz, to jak zdejmę może, o, specjalny klucz, dopiero jak się przekręciło, przekręciło się kluczykiem, wtedy zdjęło się to nasadkę i wtedy założyło się klucz na, do zdjęcia koła, bo to po prostu to się kręciło luźno i w ten sposób nie dało się odkręcić koła. Więc ponieważ były kradzieże kół, to jak ktoś miał ładne opony, no to koniecznie musiał takie lub były inne takie, różne rodzaje były tych zabezpieczeń na koła przed, przed kradzieżą. A i tak się zdarzały kradzieże. Nieraz wstawał klient rano, a pod, pod blokiem stał maluch na cegłach albo w ogóle na ziemi. Po prostu prosto na ziemi stał. Mm. Otwieranie bagażnika, klapka taka najprostsza, też się często ułamywała. No, także tu by było na tyle. Po wczorajszym filmie odezwał się mój kolega, po przedwczorajszym, że on koniecznie chce taki wiatrak do syreny, bo to były uniwersalne wiatraki, rozumiesz, można było stosować w różnych pojazdach P R L u i może nawet w Syrenie był częściej stosowany niż w Maluchu. Chociaż taki do Syreny trochę za mały jest. Także Krzysiu, masz wiatrak u mnie w prezencie.
Dobra. Na dzisiaj tyle. Wymyślimy jakiś temat i będziemy tu o, temat samochodo-, samochodowych, tych tematów jest dużo, chociaż mówię, nie, nie wszystko mogę pokazać, bo nie mam niektórych rzeczy, ale o tych częściach samochodowych jeszcze porozmawiamy. Na razie dziękuję za oglądanie. Dzisiaj jest tak trochę zimno. Idę się ogrzewać w domu herbatką z prądem. Także do usłyszenia.